Witam, czytam treść zadania. Jeżeli A jest zdarzeniem losowym, a A' jest zdarzeniem przeciwnym do zdarzenia A oraz zachodzi równość P od A równa się 2 razy P od A', to i tutaj mamy do wyboru i wszędzie do wyboru mamy P od A równa się ileś tam i musimy wiedzieć ile. No to żeby to policzyć, to byśmy musieli coś tutaj za P od A' podstawić. Za to różowe coś byśmy musieli podstawić. No i skąd my to weźmiemy? Tu są dwie opcje. Albo otworzymy tablicę matematyczną na odpowiedniej stronie, chyba na 15. Jest takie równanie podane, że P od A' to się równa 1 minus P od A. Jeżeli natrafimy na ten wzór, to mamy nic innego jak układ równań do rozwiązania, gdzie ja w takim razie to podstawię w to miejsce, bo przecież tutaj też jest P od A'. I mamy wtedy równanie, że P od A to się równa. Dwójkę przepisuję, a zamiast P od A' napiszę właśnie to w nawiasie. 1 minus P od A. I to jest tak, 2 razy 1, 2. 2 razy minus P od A, minus 2 P od A. Tutaj przepisuję P od A. No, przerzucę, na przykład zrobię to w taki sposób, że minus 2P od A przerzucę na tą stronę równania i mam, że P od A to już nie będzie po tej stronie minus 2P od A, tylko plus 2P od A równa się 2, a 1P od A plus 2P od A to jest 3P od A równa się 2. I ta trójka mi przeszkadza, to ja dzielę przez 3 i mam odpowiedź, że P od A równa się 2/3. I mamy tutaj taką odpowiedź do wyboru. Tak, to jest odpowiedź A. To tutaj tak byśmy zrobili to zadanie, gdyby ktoś odnalazł ten wzór w tablicach lub by pamiętał, że on tak wygląda. Ale jeżeli ktoś nie zna wzoru, to też by sobie poradził. Niech wyobraźmy sobie, że P od A to jest prawdopodobieństwo, że spadnie deszcz. A P od A' to jest prawdopodobieństwo, że deszcz nie spadnie. Czy prawdą jest, że jeżeli dodamy do prawdopodobieństwa, że spadnie deszcz, prawdopodobieństwo, że deszcz nie spadnie, jeżeli to dodamy, to to jest 100%? No jakie są opcje? Albo deszcz spadnie, albo deszcz nie spadnie. Nie ma nic pośrodku.
Więc jak dodamy prawdopodobieństwo, że deszcz spadnie, do prawdopodobieństwa, że deszcz nie spadnie, to to zawsze będzie 100%. A 100% wolno zapisać jako 1, tak? Tak jak na przykład 70% wolno zapisać jako 0,7, tak jak 30% wolno zapisać jako 0,3, tak jak 120% wolno zapisać jako 1,2, tak i 100% wolno zapisać jako 1. To też mamy równanie, że P od A plus P od A' równa się 1. Ale to jest przecież nic innego, jak to, co mamy tutaj. Przecież wystarczy tylko, że ja P od A prim przerzucę na tą stronę, a jedynkę przerzucę na tą stronę. I to się w tej chwili już niczym nie różni od tego. Koniec.